Cześć kochani, witam na kanale Między Tropikami a Mrozem. Dzisiaj odcinek o cytrusach, tak jak obiecałem w poprzednim. Zaczniemy od tego, co mamy na balkonie. Ja tutaj dałem plakietki, bo też nie pamiętam wszystkich nazw. To bardziej domena żony te cytrusy niż moja. No i zaczniemy od pomarańczy. To jest Citrus sinensis. Takie mamy w tym roku owocki już. Zimowana w szklarni. Tutaj już kolejne, o, mszyca też. No niestety bardzo duży jest problem z, ze szkodnikami. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale u mnie jest wszystko, czyli tarczniki, mszyce, przędziorki. No bardzo te cytrusy są tutaj atakowane. Potem nie wyglądają też najlepiej. Psikam to psikam, no i ciągle wszystko powraca. Jeżeli macie jakieś sposoby, możecie dać w komentarzu, co robicie, czy też tak macie. Jestem bardzo ciekaw. No tutaj będę musiał coś z kolei podziałać na mszycę. Citrus sinensis, pomarańcza. Tutaj mamy zwykłą cytrynę. A nie, nie. Tu mamy cytrynę limone Zagara Bianca. To nie jest ta zwykła. Takie mamy owocki w tym roku. Część już jest dojrzała w zasadzie do zrywania i wykorzystania. Kolejna roślinka to jest Citrus sinensis Moro. Taki czerwony po przekrojeniu, bardzo taki mocna czerwień. Były dwa owoce, jeden odpadł, jak był silny wiatr. Został jeszcze jeden. No i też problem z mszycami, z tarcznikami, ze wszystkim po kolei.
Kolejna cytryna Citrus Limon, to jest właśnie ta podstawowa, zakupiona w Obi. W tym roku mamy takie owocki z kolei. Oczywiście będą kolejne. Tutaj głównie osoby upodobały tarczniki. Kolejny cytrus Clementino Rubino, Citrus reticulata. Mamy jeden tylko. Zawsze coś, natomiast bardzo obficie w tym roku kwitła, więc może w przyszłym roku będziemy mieli tych owocków więcej. No i Arkobal, czyli krzyżówka, bardzo popularna w zeszłym roku. Czyli Citrus meyeri, Citrus sinensis, krzyżówka. Też bardzo ładne owoce, wybarwiły się, chociaż te takie najbardziej ładnie wybarwione, to one już odpadały. No tutaj mamy takiego, o, ładnie też zabarwionego. No i ostatni cytrus australasica, zwany też e, kawiorem. Tak przynajmniej słyszałem, że na niego mówią po przekrojeniu. Składa się z takich kuleczek przypominających e, kawior. Stracił wszystkie liście na zimę, e, teraz się odbudował. No te cytrusy tutaj tak mają bardzo dużo słoneczka, ładnie owocują, ładnie kwitną, natomiast najgorzej te szkodniki. Potem te liście nie wyglądają tak ładnie jak e, powinny. No i mimo walki ciągle e, wszystko wraca. Tutaj jeszcze rzut oka z góry na ogród. To, co w poprzednim odcinku sobie mówiliśmy, czyli juki, palmy, trachykarpusy, jubea, Waszyngtonia, karłataka vulcano. Teraz nowy zakup, czyli Brachea armata, oliwka europejska, bananowce, Ensete ventricosum maureli, Musa basio i eukaliptus niebieski. Tu też widzimy, zaraz sobie zejdziemy, mamy kumkwata. Tutaj będzie mandarynka, granatowiec i cytryna variegata.
Także zapraszam Was do kolejnych cytrusów już na dole. No jesteśmy już na dole. Znany Wam już z poprzedniego filmu kumkwat. W tym roku pięknie obrodził owocami. Plakietka kumkwat, czyli Fortunella margarita. Tutaj żadnych szkodników nie ma. Jakoś się nie są zainteresowane kumkwatem. Ani mszyc, ani tarczników. Tutaj po problemach z przędziorkiem Citrus reticulata, Mandarino tardivo, mandarynka. W tej chwili żadnych owoców. Były dwa, odpadły w szklarni jeszcze i aktualnie bez owoców. Tutaj z kolei mamy granatowiec, Punica granatum. Na zimę też stracił wszystkie liście. Teraz się odbudował pięknie, kwitnie w kilku miejscach. Może w tym roku uda się z jakimiś owockami. Troszeczkę tych kwiatków jest. Dużo, dużo więcej niż w zeszłym roku. W zeszłym roku to może było z pięć, wszystkie odpadły. Natomiast tutaj w tym roku jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. Tutaj z kolei Citrus limon, variegata. Taka odmiana z pięknymi owocami, żółte, zielone paski. Jest ich tutaj właśnie troszeczkę. Bardzo piękna roślinka. I tutaj też nie zauważyłem żadnych mszyc, zainteresowania przędziorka czy tarcznika. Też sobie bardzo dobrze radzi.
Także od prawej cytryna variegata. Potem mamy granatowca, mandarynka, no i kumkwat. Mamy jeszcze cytrynę cappuccio, mówią na nią <laughs> cappuccino. W tej chwili mamy dwa dorodne owoce. Jeden odpad, były trzy. Też już są dojrzałe. Też pięknie kwitnie. W tym roku będą oczywiście, mam nadzieję, kolejne. No i te też były problemy z przędziorkami. W tej chwili chyba, chyba jest ok. No i na koniec z przodu też jeszcze jeden arkobal. Również z problemami, głównie z mszycami. Ale kwitnie, owoce wydał. Jak na stronę północną też nie jest źle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że znaleźliście również jakąś inspirację dla swojego ogrodu. Może jakieś cytrusy na tarasie czy na balkonie, może w gruncie nawet. Jeśli Wam się filmik podobał, łapa w górę, zasubskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!